Ale wieje w ogóle, idę zamknąć to okno.
Dobra, idziemy spać.
Nie, zagrajmy w butelkę.
Jest tak późno.
Dobra. Yy, ty musisz... Mm, nie wiem, masz jakiś pomysł? Mamy w lodówce jedno skisłe mleko, wypiję. No dawaj.
Dobra.
Dobra, no to ty może...
Pójdź do lasu.
Zwariowałaś już, która jest godzina?
No a co, boisz się?
No dobra, skąd będziecie wiedzieć, że ja tam naprawdę byłam?
Dobra, no to zrobisz zdjęcie.
Dobra, ale jakbym długo nie wracała, to piszcie. Latarka mi zgasła.
Nie wiem, może powinniśmy jej do niej napisać? Co to było? To Sadie?
Chyba tak.
Jezu! Sadie! Nic ci nie jest?
Patrzcie, tutaj macie dowód, że tam byłam. Patrzcie. Dobra, jestem w lesie. Co to było?
Ej, a ten krzyk przed chwilą?
Jaki krzyk?
No, ten pomocy dochodził z lasu.
Na pewno nie mój.
Ej, może powinniśmy to rano sprawdzić.
A co jak kogoś zabili, czy coś?
Ale przecież Sadie tam przed chwilą była.
Nie widziałam tam nic dziwnego, oprócz... Daj telefon. O tutaj. O tutaj jest.
Jezu.
Jezu.
Myślałam, że to jakaś gałąź, ale...
O matko.
Może powinniśmy to komuś zgłosić.
Nic nie wiemy, może to jakaś sarna, wiatr.
Jak ktoś serio potrzebował pomocy?
A co jak jakiś duch chciał nas tam zwabić?
Sadie, wiemy, że lubisz horrory, ale myśl racjonalnie. To mało prawdopodobne.
Dobra, to rano zobaczymy.
Ej, idziemy zobaczyć do tego lasu czy coś?
No, w sumie.
Wyróbcie co chcecie. Ja w sumie to może zostanę na warcie. Ej, co jej tutaj zostało?
Chodź, chodź, idziemy. Chodźmy tędy.
Hej, widziałeś gdzieś Alice?
Nie, nie widziałam właśnie.
Skąd się tu wzięłaś?
Ej, widziałyście w tym lesie coś strasznego?
Trzy podkowy.
Jakie trzy podkowy? Co to znaczy?
Te trzy podkowy?
Trzy podkowy pod spalonym drzewem. Nieszczęsny traf.
Co znaczy nieszczęsny traf?
Nieszczęsny traf? Czytałam o tym. To legenda o tym, jak trójka dzieci zaginęła w tym lesie.
Trzy podkowy oznaczają szczęście. Za to spalone drzewo oznacza bardzo duże nieszczęście.
Alice! Alice!
Musicie stąd uciekać. E, trójka duchów. Chcą was zabić. E, moja dusza już nie istnieje. Nie starczy mi już czasu. Czekajcie.
Co się stało? Co się stało?
Za tym drzewem! Coś tam było!
Dobra, chodź szybko, uciekamy.